Jeszcze jedna lekcja z serii tych teoretycznych na temat dokumentacji Playwrighta. Co musisz wiedzieć, tak? Przede wszystkim, jeżeli teraz jesteś na stronie playwrighta kropka dev ukośnik Python, no to masz prawdopodobnie właśnie tutaj wybrany język Python, tak? Jeżeli wybierzesz sobie Node J S-a, czy Java, czy też dotneta, no to wtedy tutaj dokumentacja też będzie dotyczyć tego konkretnego wybranego języka, tak? W tym wypadku będzie tutaj używany C Sharp, jeżeli wybierzesz dotnet. Ale nas interesuje oczywiście Python i tutaj będziemy rozpatrywać właśnie Playwrighta z Pythonem. Ok, więc przede wszystkim zacznijmy sobie od dokumentacji jeszcze, zaczynając w ogóle te kwestie techniczne i zanim przejdziemy do procesu instalacji, napiszemy pierwsze testy i tak dalej, musimy wiedzieć skąd, co będzie naszą taką bazą wiedzy i skąd będziemy czerpać tutaj inspirację, wiedzę i tak dalej, jeżeli chodzi o takie zasoby oficjalne, tak, z których będziemy korzystać. No to oczywiście wykorzystamy do tego oficjalną dokumentację, która znajduje się pod tym U R L-em i tutaj w zakładce Docs znajdziemy krok po kroku wyjaśniony proces instalacji, jak dodawać testowe example test, tak, czyli takie przykładowe testy, jak tworzy się lokator. To jeszcze oczywiście wszystko sobie dokładnie omówimy, tak, co tutaj się dzieje w kodzie. Natomiast na tą chwilę interesuje nas tylko dokumentacja. Tylko chcę omówić te kwestie związane z dokumentacją, gdzie co możesz znaleźć. Tutaj nawet też znajdziesz release notesy, jeżeli dla ko-, dla konkretnej wersji, tak, co zostało ostatnio wprowadzone właśnie we, w tym frameworku Playwright. No i też oczywiście znajdziesz tutaj więcej przykładów, zastosowań, kwestii związanych z debugowaniem, z, ex, z Chrome Extension, tak, czyli z rozszerzeniami dla Chroma i dużo, dużo, dużo więcej kwestii. O, wykorzystanie Page Object Models. Jeszcze też Ci opowiem przy okazji, czym jest Page Object Model. Może to już sobie bardziej w kwestii praktycznej w I D E omówimy, gdzie będzie to lepiej widoczne. Także tutaj, jak widzisz, no w zasadzie wszystkie kwestie związane z tym frameworkiem są opisane w dokumentacji. I to jest właśnie e, najlepsze miejsce, z którego, jeżeli chcesz czerpać wiedzę, korzystać, e, te, uczyć się tego frameworka, no to właśnie tutaj powinieneś, powinnaś zaglądać w pierwszej kolejności. Ok, także to by było na tyle. Tu właśnie znajdziesz dokumentację do Playwrighta. No i zachęcam Cię do odwiedzenia strony i zapoznania się z tą dokumentacją.